Dzieci, które odcięły się od rodziców lub przestały ich kochać. Co się wydarzyło? W dniu mojej graduacji mama i tata jechali na ceremonię, gdy na ekranie w samochodzie pojawiła się wiadomość od kogoś o imieniu Andrea. Mama nie znała tego imienia i od razu założyła, że tata ją zdradza. Straciła panowanie nad sobą, krzyczała, biła go podczas jazdy, żądając wyjaśnień. W tym chaosie tata stracił kontrolę nad kierownicą i uderzył w barierkę na autostradzie. Został ciężko ranny, a mama wyszła z wypadku tylko z drobnymi obrażeniami. Nawet w szpitalu nadal się kłócili, aż stan taty nagle się pogorszył. Zmarł tej samej nocy. Następnego dnia kilku jego współpracowników przyszło do szpitala, aby oddać hołd. Jeden z nich przedstawił się Andrea, cichy, życzliwy mężczyzna z działu mojego taty. Wiadomość była tylko prośbą o plik. Mama załamała się i zaczęła płakać, uświadamiając sobie prawdę. To nie był romans, to była wiadomość z pracy. A jej reakcja kosztowała nas wszystko. Tata był najwspanialszym, najbardziej wspierającym ojcem, jakiego można sobie wyobrazić. Kochał nas bezgranicznie, nigdy nie opuścił żadnego ważnego momentu i zawsze stawiał rodzinę na pierwszym miejscu. Zmarł z przekonaniem, że został niesłusznie oskarżony.